Cześć kochani, witam Was w nowym odcinku. Dawno mnie nie było, mam sporo pracy. Jak wiadomo, teraz jest gorączka przedświąteczna, totalne szaleństwo. Wszyscy na ostatnią chwilę tutaj kupują produkty. Mnie też to nie ominęło, no i oczywiście pracując w handlu ma się pełne ręce roboty. Ja Wam chciałam dzisiaj pokazać najnowsze moje zakupy, między innymi słynny box Soap and Glory, który został wypuszczony teraz niedawno, w tym tygodniu, w bardzo dobrej cenie. On się nazywa The Yule Monty. Jest to wspaniały box, który został przeceniony prawie o połowę ceny. Łączy naprawdę bardzo, bardzo dużo ich kultowych produktów. Ten box wygląda o tak, on jest mega, mega duży, w takim specjalnym pudle, różowym oczywiście, i dodatkowo ma taką fajne opakowanie, które możemy później zużyć na przykład do łazienki, do chowania naszych frykasów. Ten box łączy kilka kosmetyków, między innymi Scrub of Your Life, na który się czaiłam. Jest też żel pod prysznic najnowszy Sugar Crush Body Wash w bardzo wielkiej butelce. On mi się najmniej podoba, nie lubię jego zapachu, przypomina trochę mi płyn do mycia naczyń. Jest też Hand Food. To jest taki super krem do rąk. Jestem go bardzo ciekawa, bo słyszałam dobrą opinię o nim. 3 w jednym do demakijażu, takie mleczko. Mój ulubiony body lotion. On pięknie pachnie, w ogóle naprawdę sprawia, że ta skóra jest bardzo miękka, wygładzona i w ogóle chce się żyć, bo ten zapach przypomina trochę Coco Mademoiselle i jest taki słodki, kobiecy, naprawdę, bym powiedziała, taki flirtujący. I ja go bardzo lubię. Tu mam coś z kolorówki, taki w nudziakowym, różowym kolorze Extreme Plump Sexy Mother błyszczyk i maskarę. Ja nie lubię kolorówki Soap and Glory, ale spróbujemy. I tutaj rzecz, którą ja już mam, żel, przepraszam, nie żel, a krem do stóp, który przynosi ukojenie, jeżeli mamy bardzo zmęczone, bolące stopy, troszkę podpuchnięte, on niweluje to opuchnięcie i wygładza bardzo ładnie. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten box. On kosztował 27 funtów. Aha, jeszcze były dołączone tutaj takie próbeczki serum. Jeśli nam się sprawdzi to serum, to na odwrocie mamy zniżkę, możemy kupić taniej. I ten box, tak jak mówię, kosztował 27 funtów. On jest w zniżkowej cenie teraz z 60 funtów. Ja jeszcze troszkę taniej byłam, gdyż mam zniżkę.
Natomiast naprawdę, jeżeli ktoś lubi Soap and Glory, chce spróbować, to gorąco zachęcam, bo jest bardzo, bardzo dobra cena. Ja wiem, że on się jeszcze poniewierał po Bootsach. U mnie osobiście było go dość dużo, natomiast wiem, online on jest rozkupiony. Teraz chciałabym jeszcze Wam powiedzieć, jak wiecie, od roku, a może i więcej, a może i dłużej, prenumeruję Glossyboxa. Ostatnie dwa Glossyboxy były beznadziejne, naprawdę nie opłacało się w ogóle ich prenumerować. Natomiast postanowiłam sobie, że przeciągnę to do końca roku, ze względu na to, że no, na święta te boksy są bardziej jakby obfite. I w związku z tym postanowiłam, że jeżeli zakończę przygodę z Glossyboxem, to dopiero od nowego roku. Ten Glossybox przyszedł w takim pięknym opakowaniu z choineczką, kosmetyczną choineczką. Tu widać kosmetyki. Jestem z niego bardzo zadowolona. Jak to bywa z Glossyboxami? Dwa Glossyboxy są beznadziejne, a trzeci jest super. Wiedziałam, że mogę w nim oczekiwać tu kosmetyków Maybelline. I rzeczywiście jeden z tych produktów jest z Maybelline. Dostajemy o taką rozpiskę, co to jest, piękną książeczkę, którą akurat mam w sypialni, odnośnie takich porad wizażystów i głównych gurów od makijażu i pielęgnacji. I box mnie zaskoczył. Znaczy tak, tutaj zacznę od czegoś, co się najmniej właściwie mi przyda. To jest z Holland and Barrett Stores Rich Skin Food. Marka organiczna Yin Yang, pierwszy raz o niej słyszę, dwie próbki do przetestowania kremu. Tu mamy słynną maskarę Colossal Volume Express Maybelline. Na pewno pójdzie do Was, gdyż ja nie używam tego i mam za dużo maskar. Piękny błyszczyk w kolorze takiego nudziakowego beżu Beauty Lips z firmy, poczekajcie, bo nie znam w ogóle, Beauty Movements Cosmetics. Coś, z czego najbardziej się cieszę, przepraszam, Seche Nail Polish w takim kolorze szkarłatnym, bardzo ładny. Szkoda, że nie odżywka, bo moje paznokcie przeżywają naprawdę apogeum teraz uszkodzeń. No ale cóż, muszę sobie coś nabyć, bo dwie odżywki, które używam, niestety się nie sprawdziły. No i coś, z czego cieszę się najbardziej, bo ja chciałam to spróbować. Wilkinson Sword Razor Intuition Natural Sensitive Care. Spróbujemy. Czyli reasumując, ten box naprawdę mi się opłacał, gdyż te produkty no, były warte grzechu. Pomyślę jeszcze, czy odwołać, czy nadal ciągnąć tą subskrypcję. Myślę, że jeszcze pociągnę trochę, może za 2 miesiące zobaczę, co się będzie działo. I teraz tak na szybciutko jeszcze chciałam Wam pokazać rzeczy Które szybko kupiłam. To jest istne szaleństwo, jeśli chodzi o Maca. Naprawdę, dziewczyny, najnowsza kolekcja Riri Woo po prostu w tempie 15-minutowym zmiotło ze stron internetowych Selfridges i House of Fraser. Natomiast sklepy stacjonarne dostały troszkę później i naprawdę szybko znikały, zwłaszcza pomadki. Udało mi się nabyć trzy rzeczy. Ja je kupiłam w Promaku na Oxford Street. Przepiękny, dziewczyny, naprawdę przepiękny lakier. Ja nie mogę malować paznokci, ale jestem zwolenniczką lakierów. Mam go na nóżkach, nie <laughs> będę wam pokazywać. Ale jest przecudny. On jest taki pomidorowo-malinowej czerwieni, tu może tego nie widać. Pierwsze krycie genialne, nie smuży się, nic się z nim nie dzieje. No po prostu kolor szałowy i dla wszystkich zwolenniczek lakierów nie wyobrażam sobie go nie mieć. Kupiłam również pasującą do niego Riri Woo pomadkę. Też piękna, to inicjałami Rihanny. Ona też jest w tym kolorze. Tutaj widzę, że w kamerze odbija się, że ona jest jaśniejsza. Ona jest naprawdę w takiej krwisto-pomidorowo-malinowej odsłonie. No i oczywiście pędzelek, który mi trochę przypomina kultowy pędzelek 217. On jest dwustronny. Double side. Double side. I on wygląda tak. Tu piękne włosie, żeby sobie blendować. Tutaj nanosić coś ciemniejszego. Fajna, fajna nowa szata graficzna. Ja sobie go musiałam kupić. O, nie chcę mi się to włożyć. W takim pudełeczku też rihanowym. Miałam ochotę jeszcze na drugą pomadkę w takim różu fuksjowym, ale stwierdziłam, że naprawdę mam tego za dużo i chyba ten kolor nie bardzo do mnie pasuje. W związku z tym sobie go daruję. O, już włożyłam. No i następna rzecz, którą sobie testuję, ja Wam wspominałam już na blogu, Shiseido Sheer and Perfect Foundation. Dla mnie taka rzecz z pogranicza BB Cream, a bardzo naturalnego podkładu, ale podkład zapewnia takie modulowane krycie i naprawdę czasem nakładając na twarze klientki mnie zaskakuje. Ja Wam go pokażę w najbliższych postach albo poświęcę nowy odcinek. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Piszcie do mnie, komentujcie i jakbym nie zdążyła nakręcić jakiegoś nowego odcinka. Życzę Wam wesołych świąt. Pa, pa.